Podobno go obudziłem.
Oj,
To twoi bracia.
Tata by ci,
Moi bracia to są kurwa na kolonie.
Tata by ci zapogroził, stary. Tata by tak, tak? Wybacz. O, idzie żółty. Oj, oj.
O, czekaj! O kurwa! Ej, obroniłem! Obroniłem! <laughs> Co ja? Aha. Ale ja obroniłem łóżko, kurwa!
Ej, przytrzymajcie takich kurwa tam na bazie.
Idiota, idiota, idiota.
Wypierdalaj, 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 wypierdalaj.
Jest gozik, wypierdalaj.
O, jest tutaj, jak mi dacie złoto.
Gwałcić, proszę.
Jak mi dacie złoto.
Ale to nie ja, to Polak.
Kurwa, kurwa, Kuba, jak mogłeś?
Ja nie, skądże? Jaki
Co ja?
Ewen, czemu mnie zgwałciłeś?
Możecie dotknąć mojej suty, jak mi dacie złoto, okej? <laughs> Ej, kurwa, nie chodź tak, bo ja zaraz
Hitler.
Idę mu mamę zgwałcić, czekaj. Kurwa, głodny jestem.
To zjedz Ewena, który się nie rusza.
Chce ktoś mi zamówić maka? Nie chce mi się robić jedzenia.
Kurwo niebieska, kurwo niebieska.
No jak to?
Maka, paka, masz małego ptaka.
Depresja mnie zabił.
Bo zrób taką pip.
Czekajcie, ja chcę zajebać tą dziwkę.
Ja mam pomysł, tylko dajcie mi dojść do czerwonych.
Dobrze, F, F.
No, ale oni mają 30.
Aj, dawajcie patyki.
Dawajcie patykami ich! Patyki!
Темная ночь, только пули свистят по степи.
Zakaż pisowsko.
PATYKIEM go!
Ktoś mówi o pizdostwie? Spójrzcie na łóżko, kurwa.
Biegnie na mnie Wik.
Idę ci pomóc! Idę ci pomóc! Pa! Ja jestem biedny!
Biedna.
<laughs> Ale poleciał.
Ma ktoś złoto dla mnie? 2 złota? O, zabiłem go.
Lol.
Widzisz?
Nie mam nic ze złota.
Patykiem cię ty kurwa, Aleksie jebany! Patykiem cię kurwo! Patykiem, rozumiesz? Patykiem! O kurwa! O! Hej! Łap to kurwo!
O kurwa.
Dobra, wypierdalasz, kurwa, z patyka.
Wypierdalaj do wojny z kraju i na mordę jebany psie.
Wypierdolił na Hawaje. Wypierdolił na Hawaje, kurwa, tak o.
O kurwa, ale mnie sknokał. Oj, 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 oj.
Chłop poleciał na Hawaje.
Hajaje!
Chłop poleciał na Hawaje, kurwa.
Hawajaje.
Kolejny co na Hawaje.
Na Hawajajaje.
Chodźcie, kurwa.
Zróbcie mi most bokiem. Oli, zrób mi most. O, dobra.
Czekaj. Ej, kurwa, tu jest typo! Ej, wypierdalaj!
O kurwa, spadłem!
No Boże! S! Patykiem go, kurwa! Gdzieś na szczycie góry.
Gdzie? O kurwa! Oni mnie ruchają! Mamo, kurwa mać!
Pierdalasz! Wypierdalasz! Kurwo, spierdalaj! No nie jebcie go, kurwa. Typ na górze, typ na górze.
Widzę.
Dziwka. Dziwka pierdolona pizda. Wypierdalaj. Dawaj, biegamy, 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 kurwa, biegamy.
A, bo ty górą idziesz.
Polak, mam TNT, uważaj! Nie wysadzi, nie wysadzi, nie wysadzi, nie wysadzi.
Ustawione.
Wy nie wysadziłeś się, żeby co.
Gift in your blood.
Mam emeraldy.
A kurwa!
Oli, podzielisz się emeraldami?
Uważaj, jak coś. Chcę se kupić.
Właśnie ja też.
<laughs> Ile masz?
4.
Ja mam 5.
Ja grubego kota z łapki najebałem, lol.
O, jest! Szósty. Cyk. Już.
Co za kurwa idioci jebani,
4.
Klasa.
naprawdę. Nie wierzę w nich. Oni serio nie wiedzą o tym, że ja tutaj jestem, co nie?
Kurwa.
Czerwoni po B.
Nice. O, czerwony!
Przysięgam, że jeśli...
Akurat. Siema! Ej, halo, strefa.
Polak kopa.
Nice Polak.
Invisa mają.
Spierdalam! O kurwa!
No Polak.
A ja im niszczę patykiem peda.